Jak dla mnie jest ona... Ta muzyka mnie troszeczkę irytuje. Czy mogę ją jakoś, nie wiem... Jak wejdę w opcję, to mi to uciszy się, czy jak? Dobra, to będziemy siedzieć w opcjach. <laughs> Więc po prostu o grze jest tyle różnych opinii, że to jest aż nie do pomyślenia. Jedni mówią, że to jest jedna z lepszych, a może i najlepsza część z serii. Inni mówią, że to jest kompletne dno, że tego w ogóle nie można nazwać nawet Silent Hillem, że nazwanie tak tej gry to grzech i takie tam. A teraz tak, co ja o niej myślę? No cóż, powiem tak, gra całkiem fajna, przyjemna, mi się ogólnie podoba. Fajna siekanka, taka... Czasami trzeba nad czymś się zastanowić, czasami coś jest tak tępe, że siedzi się nad tym nie wiadomo ile. No ale cóż. Ale, właśnie, zawsze jest jakieś ale. Silent Hill kompletnie na pewno w 100% to nie jest. W ogóle według mnie w niektórych momentach było coś takiego, że w końcu tak się zatrzymałam i sobie po prostu pomyślałam, no ale jak? Dlaczego twórcy wymyślili coś takiego? Przecież to jest głupie, nielogiczne w ogóle. Ta część jest właśnie nielogiczna dla mnie. W ogóle nie nazywam tego częścią Silent Hilli, ponieważ no, nie wiem, taka oderwana od tej reszty jest. Nie ma latarki, ciemności, ani w sumie niczego, co było takie charakterystyczne dla pozostałych części. Dźwięki są na niskim poziomie, muzyki prawie w ogóle nie ma. Co tutaj, no... Grywalność jest, muszę przyznać, ale strachu czy jakichś ciarek na plecach to prawie właściwie tutaj nie uświadczymy. No kilka razy się wystraszyłam, ale <laughs> dobra, to były raczej takie jump scenki, więc no to się nie liczy. Strach, klimat buduje się zupełnie inaczej i nie chodzi po prostu o potworka wyskakującego nagle, prawda? No właśnie, ale jestem ciekawa, co wy myślicie o tej grze. Więc cóż, możecie to napisać w komentarzach, byłabym wdzięczna. A tutaj nie będę przedłużać i po prostu powiem jeszcze na koniec, że Homecoming też mam zamiar nagrać, ale to nieco później. Muszę chyba sobie zrobić przerwę od Tej części do kolejnej, chociaż Homecoming już w ogóle jest, jak dla mnie, beznadziejna jak na Silent Hill. No ale pograć można, a chcę mieć wszystkie części na kanale. Dobra, Yuno, nie gadaj tyle. <laughs> Czemu ja mówię sama do siebie? Dobra, za dużo tego wszystkiego. Już zaczynam głupieć kompletnie, tak więc dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że ogólnie miło wam się oglądało tę serię. A na razie cześć wszystkim, do usłyszenia w kolejnych projektach. Cześć, ja jestem Yuno, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Silent Hill 4. Tak, wchodzimy do... Chyba nie tu. <laughs> Mylą mi się normalnie pomieszczenia w tym mieszkaniu, bo jest takie ogromne w końcu. <laughs> Nie, nie jest? No dobra. Jeszcze raz sobie to obejrzymy. Czy chcemy tam wejść, w tą kałużą dziurę? No, oczywiście. Znaczy nie wiem, czy chcemy, ale innego wyjścia nie mamy. Ja przynajmniej. <laughs> Wy możecie wyłączyć filmik. O tyle lepszej sytuacji jesteście. Jak zapewne domyśliliście się po tytule tego odcinka, jest to już odcinek ostatni, w którym zmierzymy się z bossem. A ja już się zamykam. Dobra, mogę kierować naszym Henrym. I teraz tak. To go wyposażę. <laughs> A tak, żeby czuć się bezpieczną. Czy mogę tutaj z czymkolwiek coś zrobić? Co jest? Ej, dlaczego ja biegam w kółko? Nie rozumiem tego. Co mam? W dół? Nie wiem. A, czyli tak, okej, nieważne, nie było pytania.
Jedno oko na Maroko, drugie na Kaukaz. Eileen, czemu tu jesteś? Ale źle już wygląda, naprawdę. A Henry poruszył brwią. Kolejny przejaw emocji.
Hey there, little Walter. Just a little longer now. Henry, you're it. The last of the 21 sacraments. The final sign. The receiver of wisdom.
Eileen, stój, kobieto! Tak, jemu nie możemy nic zrobić. I tak, widzicie, powbijane są w te postaci jakieś dziwne... No, koleś, nie strzelaj do mnie. No, jak nie możesz tego użyć? Jasne, że możesz. Ej, wstawaj! I od razu wam mówię, że pewnie będą miała złe zakończenie. No, ale dobra, to szczegół. Tak, te widły musimy powbijać w niego właśnie. A Eileen cały czas zbliża się do czego? Do krwistej wody na środku, czyli po prostu pewnie krwi. Ale dobra. Postaram się działać jak najszybciej, tylko potrafię. Właśnie użyłam ampułkę, co było jak najbardziej zamierzone, ponieważ no, trzeba się śpieszyć, a ona nam troszeczkę życia, jakby nie patrzeć, nam odnawia co jakiś czas chyba. Tak gdzieś kiedyś coś czytałam, nie wiem, nigdy tego jakoś specjalnie nie zauważyłam. No, użyj tych wideł, proszę cię. Jeszcze jedne, jeszcze jedne, szybciutko. Boże, mamy coraz mniej czasu. Bierz to, Henry, bierz to, proszę cię.
Ale go teleportuję co chwila do nas. Dam radę, dam radę, dam radę. Po prostu dam radę. Ale serce mi wali. To jest straszne. No już, Henry, proszę cię! Widły i jeszcze jedne. Właściwie to wygląda jak te takie widelce do grilla, ale dobra, tam jeszcze gdzieś są. Jeszcze gdzieś musi być. Jezu, no nie bij mnie, koleś! Świetnie. Już teraz to jestem pewna, że nie zdążę tego wykonać jak trzeba. Ale dobra tam. Robię co w mojej mocy. Nie. Ja chcę, żeby ona przeżyła. Ja chcę ją uratować. Nie zdążę. Kurde, no nie zdążę. Jeszcze muszę go zabić jakoś. No nie, ona umrze. Ona mi umrze. Ludziska, wierzcie mnie, trzymajcie, bo ja się zaraz bardzo zdenerwuję. No nie, ja zdążę, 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 cholera! Już, Henry, proszę cię! Koleś! Dajesz, dajesz, zabij go, zabij go, Henry, proszę cię! No nie wiem. Wygram to, wygram. Wygram z nim. Muszę to wygrać, naprawdę. Co, będziemy tak w siebie strzelać? Nie. Ja umrę. Nie! O nie, dlaczego? Dlaczego ja? No cóż, spróbujemy jeszcze raz. Mam nadzieję, że się uda. Musi się udać, ludziska. Po prostu musi, nie ma innej mowy. Innej mowy, dobra. Wiecie, o co chodziło. Dobra, to wrócę już podczas walki z Walterem. Okej, raz jeszcze spróbujemy go załatwić. Tym razem zmieniłam kompletnie wszystko, jeśli chodzi o ekwipunek. No dobra, może nie tak kompletnie wszystko, ale po prostu wzięłam ten kilof, żeby mieć coś konkretniejszego do rozwalenia go, a nie się bawić i strzelać, co wygląda po prostu jak ostrzeliwanie się wzajemne. Tak.
Nie wiem, on za każdym razem w nas trafia, co jest bardzo nie fair według mnie. On strasznie jest żywotny, za żywotny, jak na takiego człowieczka, jakim on jest. No ale dobra, użyjemy wszystkich widełek, Henry. Tak, ta walka będzie już zdecydowanie szybsza i lepsza. Nie wiem, może się uda, a może i nie. Kto to wie, prawda? Eileen cały czas zbliża się do środka tego, no, żebym to jeszcze wiedziała czego, no ale nie wiem, jak to nazwać. Kurde, jakieś kręcące się kolce na środku krwawego basenu. Świetnie po prostu. Czy ja wyjęłam widły z tamtego jegomościa? Chyba tak. O, jeszcze tutaj jest jeden. No nie, to mi się musi udać po prostu. O wiele lepiej mi poszło niż pierwszym razem. Więc... No więc robimy swoje, prawda? No, Henry. Proszę cię, koleś. Dobra, gdzie jest Walter? Dobra, mam na niego sposób chyba, powiedzmy. Będę go tym biła, o ile mi się uda. Jeszcze raz, Henry, bierz zamach. Jeszcze raz. I tak aż do skutku. Mam nadzieję, że się uda, naprawdę. Dobra, ona już weszła w tą krew. Pewnie będzie złe zakończenie. No nic. I tak trzeba go zabić. Ale on jest męczącym przeciwnikiem, naprawdę. Czyżby mi się udało? Nie wiem, nie przestanę go bić. Czy właśnie dokonałam niemożliwego? Dobra, Yuno, nie ciesz się za wcześnie. Przynajmniej zdechł. Tyle wiemy na pewno. A co z Eileen? Daliby tutaj jakąś klimatyczną muzykę czy coś. Tak! Eileen przeżyła!
Eileen?
Mom! Mom! I'm Mom!
Eileen.
<laughs> Thanks.
No, to jest to. To zakończenie mi się podoba.
Well, I guess I can go back to South Ashfield Heights now.
Słodko. Ale ten pokój dalej wygląda podejrzanie. Przynajmniej jak dla mnie.
Okej, tak więc mamy napisy końcowe gry Silent Hill 4 The Room. Mogę to przyspieszyć, bo boję się, że będzie mnie zagłuszało. O nie, mamy podsumowanie tego wszystkiego. Kiepsko, muszę przyznać. Zapiszemy sobie na samym końcu. No dobra, i pozwolicie, że jeszcze troszeczkę pogadam sobie do was, ale to już tutaj w menu głównym, że tak powiem. No dobra, więc tak, jest to już czwarta część serii Silent Hill na moim kanale. Cieszę się, że udało mi się ją nagrać do końca. Szczerze mówiąc, miałam pewne wątpliwości co do tego. W sensie zawsze sprawiała mi więcej kłopotu, ale to pewnie z racji tego, że grałam na wyższych poziomach trudności, ale nieważne. Wracając do samej gry.